Zrównoważona będzie najbardziej popularnym słowem w polskim i europejskim rolnictwie przez najbliższe 6 lat. Będzie się przewijało w dokumentach strategicznych, więc będziemy mówili także, mam nadzieję, dzisiaj o zrównoważonej produkcji i różnicach między produkcją żywności w krajach Mercosuru i w Unii Europejskiej.
Oczywiście przypomnę tylko, że jeszcze do niedawna, do 1 października bieżącego roku, pan Jacek Zarzecki był prezesem Polskiego Związku Hodowców Producentów Bydła Mięsnego przez prawie dekadę, jak mnie pamięć nie myli, zgadza się?
Zgadza się, kupę czasu minęło od tamtej pory.
Wczoraj pojawiła się taka informacja, jakby to powiedzieć, taki trochę nawet samozachwyt Ursuli von der Leyen, że no, otwieramy nową kartę w historii, że w zasadzie negocjacje dotyczące właśnie Mercosuru, umowy pomiędzy Unią Europejską a krajami Ameryki Łacińskiej, głównie Argentyny i Brazylii, dobiegły końca. I zacznę od pana Jacka. Panie Jacku, co to oznacza i w ogóle czym jest, bo to jest taka bardzo ładna nazwa, Mercosur, a pan już ponad rok temu o tym pisał.
Najprościej można by było powiedzieć, że Mercosur to taka Unia Europejska Ameryki Południowej. Jej pełnoprawnymi członkami jest Argentyna, Brazylia, Paragwaj, Urugwaj, Wenezuela też jest członkiem, ale od bodajże 2016 roku jest zawieszona ze względu na kwestie polityczne. Są też kraje stowarzyszone, między innymi Boliwia, Chile, Kolumbia, Ekwador, Gujana, Peru czy Surinam. Dzisiaj Mercosur liczy ponad 300 milionów mieszkańców. Największym krajem jest Brazylia. No i nie ma co ukrywać, jest jednym z głównych rynków, z którym ma wymianę handlową Unia Europejska. Jest to rynek, z którym jeszcze nie mieliśmy. No i jak na razie do tej pory nie mamy umowy o wolnym handlu. Potężny producent żywności, bo rozumiem, że skupiamy się przede wszystkim na kwestii rolniczej, znaczy ja będę się skupiał na kwestii rolniczej, pan poseł myślę, że szeroko będzie na ten temat mógł powiedzieć. Potężny producent żywności, potężny gracz, jeżeli chodzi o sektor wołowiny, sektor drobiu, sektor biopaliw, sektor buraków cukrowych. I to, co mogą niektórzy się zdziwić, potężny gracz, jeżeli chodzi o rynek rolnictwa ekologicznego, więc jeżeli ktoś w Unii Europejskiej myśli, że będziemy konkurowali na rynku, jeżeli chodzi o rolnictwo, tym rolnictwem ekologicznym, które ma jeszcze wyższe standardy, no to muszę niestety powiedzieć, że tam też nie będziemy konkurowali na rynku rolnictwa ekologicznego, ponieważ oni już dzisiaj mają ponad 7,5 miliona hektarów w rolnictwie ekologicznym i są potężnym producentem żywności ekologicznej. My w Unii Europejskiej od 2024 roku mamy problem z rozwijaniem rolnictwa ekologicznego, głównie jeżeli chodzi o Polskę, bo tak naprawdę nie wiemy, ile produkujemy, czego produkujemy, wiemy tylko, ile mamy hektarów w rolnictwie ekologicznym i dotujemy te rolnictwo ekologiczne, mimo że tak naprawdę dotujemy w dużej mierze łąki i pastwiska, na których nie wypasa się bydło ekologiczne. Więc Mercosur, jeżeli chodzi o rolnictwo, potężne zagrożenie, potężny dostawca żywności na cały świat, jeden z największych producentów. Jeżeli mówimy o Brazylii, no to to jest największy eksporter wołowiny do Unii Europejskiej.